Gajkowskie Centrum Kultury przedstawia Yeti. Część czwarta. Nie ma czegoś takiego jak Yeti. Rozdział trzydziesty trzeci. Stolica Bohemii. Zleciały trzy lata. Bliźniaki miały dziewięć lat, a Jacek jedenaście. W tym czasie Gosia, Zosia, Jacek, Yeti i Jadwiga byli w stolicy Republiki Czeskiej, Pradze. No cóż, jesteśmy w Pradze, rzekły Gosia i Zosia. Tak, tak, wy bliźniaki, stwierdziła Jadwiga. To jest piękna Praga. Praga powstała wcześniej niż dokładnie tysiąc lat temu, powiedział Yeti. Ale to miasto zostało założone w ósmym wieku, bąknęła Gosia. A który mamy teraz rok? Zosia chciała wiedzieć. Teraz mamy rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi, wyjaśniła Jadwiga. I co? Gdzie teraz pójdziemy? Zapytał Yeti. Teraz pójdziemy do katedry świętego Wita, odpowiedziała Gosia. Chodźmy, wrzasnęła Zosia. Państwo Maciejewscy i Yeti weszli do archikatedry świętych Wita, Wacława i Wojciecha. W tej archikatedrze było niezbyt ciepło. Były witraż Alfonsa Muchy, dzwon Zygmunt, mauzoleum świętego Jana Nepomucena, ambona i inne obiekty. Ojej, jaka piękna archikatedra, powiedziała Gosia. No, widzimy sklepienie, mozaiki, popiersia, rzeźby i malowidła, odrzekł Yeti. Ale ta katedra jest z okresu średniowiecza, rzekła Zosia. Ona ma ponad pięćset lat, powiedziała Jadwiga. No co, zobaczymy witraż Alfonsa Muchy, błąknęła Gosia. A to ciekawe, prychnęła Zosia. Nasi bohaterowie poszli zobaczyć witraż Alfonsa Muchy. Był czeskim malarzem, który był czołowym przedstawicielem secesji. Patrzcie wy, Gosiu i Zosiu, to jest witraż Wita Stwosza, w którym tworzył Alfons Mucha, rzekł Yeti. Super, odreagowała Gosia. Czy mogę dotknąć tego witraża? Zapytała Zosia. Tak, możesz go dotykać, potwierdziła Jadwiga. Zosia wlazła po stalowej drabinie aż na sam witraż Wita Stwosza. Następnie dotknęła paznokciem witraż. Ten witraż jest szklisty, powiedziała spokojnie Zosia. Wiemy, że ten witraż Wita Stwosza jest szklisty, dodała Gosia. Zosiu, zleź z drabiny, poprosił Yeti. Potem Zosia zlazła z drabiny.
Tam jest korona świętego Wacława, powiedział Jacek. Czy założę tę koronę? Nie, nie wolno brać korony świętego Wacława, rozkazała Jadwiga. Bo to jest eksponat, rzekła Gosia. Obecnie w archikatedrze jest Muzeum Narodowe, bąknęła Zosia. Jacek poszedł po koronę świętego Wacława. Chciał zostać królem. Spróbował dotknąć koronę, ale jeszcze ją nie dotknął. Jacek, nie dotykaj korony, rozkazała Jadwiga. Potem Jacek specjalnie wziął z ołtarza głównego koronę świętego Wacława. Jacek, dlaczego ty przed chwilą dotknąłeś koronę? Warknęła Jadwiga poirytowana. Następnie Jacek założył koronę na głowie. No co? I po co ty teraz założyłeś koronę? Chcesz zostać królem? Wysadziła Jadwiga. Jacku, po co ci ta korona? Irytowała się Gosia. Bo nasz brat bardzo chce zostać królem, rzekła spokojnie Zosia. Dawaj, zdejmij koronę, rozkazała Jadwiga. I odłóż ją z powrotem na miejsce. Jacek zdjął koronę świętego Wacława. Potem bardzo mocno rzucił ją na czerwonym dywanie, czyli zepsuł ją. I dlaczego ty przed chwilą zepsułeś koronę? Hej, jesteś nieposłuszny, niegrzeczny i niebezpieczny, krzyknęła Jadwiga. Czy ja jestem bandytą? Zirytował się Jacek. Tak, jesteś bandytą, dlatego że masz problemy z prawem. Kiedyś zniszczyłeś porcelany, a teraz niszczysz rzeźby, ubrania, korony i szable. Jesteś bardzo groźnym niszczycielem przedmiotów, wrzasnęła Jadwiga. Jaki ja teraz jestem lepszy, taki sam czy gorszy niż kiedyś, zdenerwował się Jacek. Jesteś o wiele gorszy niż pięć lat temu. Twoje zachowanie jest gorsze. Znęcasz się nade mną i kradniesz dzieła sztuki, wycedziła Jadwiga. Wychodzimy z katedry, rzekł Yeti. Dobrze, zgodziły się bliźniaki. Gosia, Zosia, Jacek, Yeti i Jadwiga wyszli z archikatedry świętych Wita, Wacława i Wojciecha. W tym momencie do nich podeszli goście z Czech. Cześć, Dawidzie, Emilio, Paulo, zawołała Gosia. Jak się państwo mają? Mamy się dobrze, odrzekli Dawid, Emilia i Paula. U nas wszystko w porządku. My przed chwilą zwiedziliśmy archikatedrę świętych Wita, Wacława i Wojciecha, powiedziała Zosia. O, to było fascynujące, przemówił z rozczuleniem Dawid. Co się stało? Paula chciała wiedzieć. Najpierw Jacek ukradł koronę świętego Wacława i ją założył, wyjaśniła Jadwiga. Ojej, czy on chciał zostać królem? Spytała Emilia. Tak, chciał zostać królem, odparł Yeti. Co dalej było? Zapytała Paula. Później zdjął koronę, a następnie rzucił specjalnie na ozdobny dywan, odpowiedziała Jadwiga. Oj, teraz korona świętego Wacława jest zepsuta, pożalił się Dawid. To cóż, posiedzimy na fontannie? Spytała Zosia. Tak, posiedzimy, odparła Gosia. Ale tylko na chwilę, rzekł Yeti.
Gosia, Zosia, Jacek, Yeti, Jadwiga, Dawid, Emilia i Paula poszli na fontannę Karola czwartego, żeby usiąść na niej. Wiesz, jaka jest to postać historyczna? Gosia zerknęła na Zosię. Nie wiem, darła się Zosia. To jest Karol czwarty, wyjaśniła Paula. Tak, wszystko pani Jadwiga wie. Dawid pokiwał głową. Karol czwarty Luksemburski był cesarzem czeskim, który żył pięć stuleci temu. Zobaczymy, czy woda na Wełtawie jest czysta, rzekł Yeti. Dobra, zaraz zobaczymy, bąknęły bliźniaki. Dawid wyszedł z fontanny, potem wlał wodę z Wełtawy do konewki. No co, panie Dawidzie, czy ta woda wełtawska jest czysta? Spytała Gosia. Tak, ta woda jest bardzo czysta, odparł Dawid. Czyli ta woda niczego nie brudzi, powiedziała Zosia. Czy może pan podlewać paproci i róże? Zapytała Dawida Emilia. Tak, oczywiście, że mogę je podlewać, odpowiedział Dawid. Dawid zaczął podlewać róże i paprocie, a Gosia, Zosia, Jacek, Jadwiga, Yeti, Emilia i Paula wstali z fontanny. Wełtawa jest ciepła i czysta, powiedział Jacek. Jacku, czy tak myślisz? Prychnęła Jadwiga. Tak, Jacek tak myśli, że ta woda jest czysta i ciepła, dodały bliźniaki. Dawid skończył podlewać róże i paprocie.